Witam drużynę Atharendila w Atharendilowej pogadance. Monolog, choć przyznam szczerze, że wolałbym, żeby był to dialog, wiadomo, do pytania można się odnieść, odpowiedzieć, konkrety i tak dalej, a tutaj nie mam żadnych ściąg, a nagrywam taki filmik. Właściwie po co? No wiecie, nie było mnie ponad 3 miesiące, więc kilka słów wyjaśnienia, choć pewnie zbędnych, bo znacie powód mojej nieobecności. Tak, tutaj, o, najpiękniejsza informacja, ale mimo wszystko odniosę się do tego. 13 maja 2020, 22:15, widzimy wszyscy. Dzisiaj wstawiłem też po tej długiej przerwie kolejny odcinek zagrajmy w Władcę Pierścieni Bitwa o Śródziemie. Zachęcam do kontynuacji tej serii, do obejrzenia. Oczywiście ocenienia, komentarzy. To proste, wiadomo, motywujące. No i wiadomo, zaczynam. Powróciłem, będę starał się nagrywać, no ale przez te 3 miesiące ponad nie potrafiłem się zorganizować, no nie potrafiłem znaleźć, tak jakby wyhaczyć czasu w dzień, żeby cokolwiek nagrać. Na początku, wiadomo, po narodzinach naszego synka, no to było tak, że miałem też sporo dni wolnych, tak, zaoszczędzonych, no bo muszę wam powiedzieć, że pracuję normalnie na etacie, praca fizyczna, na świeżym powietrzu, pod chmurką. Wiadomo jak jest, raz lżej, raz ciężej, ale praca nie jest zła, nie narzekam, jest super. No to wiadomo, człowiek idzie do pracy teraz już po tych dniach wolnych, no i idzie, pracuje, wraca. I wiadomo jak jest, no. Trzeba się opiekować, pomagać, tak, wiadomo, te wszystkie czynności w domu, sprzątanie i te sprawy, no to wiadomo, dzielimy na dwoje, staramy się uzupełniać jak możemy, zakupy, jakieś załatwianie spraw, różne obowiązki, wiadomo, ale przede wszystkim skupiamy się na Bartku, tak ma na imię nasz syn. To już oficjalnie wiecie, no bo wcześniej dowiedział się tylko na Steamie Adiku i Black, no, których serdecznie pozdrawiam oczywiście, jak oglądacie, no to pozdrowienia, tak, i wszystkich właściwie z Zagrajmy w Multi, no i oczywiście wszystkich pozdrawiam widzów bardzo serdecznie, cieszę się, że wróciłem i naprawdę to jest moje hobby, gry komputerowe, od kiedy pamiętam, wiadomo, to To moja taka pasja, lubię grać, to jest moja rozrywka główna. Są też książki i filmy, wiadomo, ale gry i nagrywanie to coś, co warto było połączyć, no bo grać to grać, ale jak już się nagrywa, to jest taki jakiś wyższy cel, że tak to ujmę. No ale widzicie, ciężko mi się skupić na konkrecie, tak widzicie, już skaczę z kwiatka na kwiatka. <laughs> Z kwiatka na kwiatka. Wiecie co? Mam nadzieję, że ten materiał będzie w całości, że nie będzie cięty i nie będę go ciął. Ładniej, fajniej brzmi, nawet jeżeli będą jakieś gafy w tym, co mówię, tak, jakieś przejęzyczenia czy coś, no to machnąć ręką, wysłuchajcie ze zrozumieniem, wiadomo, jest noc, no i tak jak już może cofnę się skupiając, nie potrafiłem się, wiadomo, jest wychowanie, wiadomo, opieka nad dzieckiem, tak, i to wszystko dookoła, no i się zastanawiałem i szukałem takiego miejsca w dzień, gdzie mógłbym te pół godzinki poświęcić jakby na nagrywaniu, ale nawet kiedy Bartuś spał, prawda, no to jakoś tak, no wiadomo, te inne rzeczy wchodzą, jeżeli śpi, no to trzeba wykorzystać, może tutaj coś posprzątać, może tego, to naprawdę wszystko jest strasznie złożone, to jest taka rutyna, ale piękna rutyna. Wiadomo jak jest, ale cofając się, jako noworodek w dzień i jako, że miałem jeszcze te dni wolne, tak, jakoś tak ułożone, to było ponad chyba 2 tygodnie, bo święta były jeszcze Bożego Narodzenia. Bartuś się urodził 27 grudnia 2019, no i od tego momentu tam wszystkie, które dni mi zostały, tam wykorzystałem, wiadomo, wszystkie możliwości, żeby jak najdłużej pobyć razem, tak, jakoś wiadomo, jako nasz pierworodny, no to doświadczenie tylko takie w teorii, tak, a tutaj praktyka, trzeba się uczyć siebie wzajemnie, to jest prawda, trzeba się uczyć dziecka, no ale właśnie wtedy, jako miałem wolne, noworodek dłużej sypia w dzień, wiecie. A my jeszcze, tak podkreślę, jesteśmy szczęśliwymi rodzicami, choćby dlatego, no to znaczy jesteśmy ogólnie szczęśliwymi rodzicami, ale mamy takiego farta, że nasz synek od początku przesypia prawie całe noce. No przesypia noce, wiadomo, czasami tam jakoś się tam, no i karmienie to swoją drogą, ale czasami może coś się tam złego przyśni, no to tam się troszeczkę przebudza, wiadomo, trzeba uspokoić tego, ale od początku, wiecie, i to jest coś niesamowitego, no jeżeli oglądają mnie Osoby, które są rodzicami, tak, no to wiedzą, że czasami jest tak, że dziecko w nocy no, nie śpi i tak się zachowuje jakby w dzień. No w dzień na przykład przesypia większość dnia, a w nocy harcuje. Wiadomo, trzeba się przestawiać, albo trzeba przestawiać może dziecko jakoś tak powolutku starać się czy coś. No nie wiem, my mieliśmy takiego farta, że od początku przesypia nocy. Ale mniejsza z tym, jako noworodek właśnie w dzień sobie przesypiał i wtedy jeszcze nagrywałem spokojnie odcinki w dzień. A później jak już wróciłem do roboty i wszystkie te obowiązki i wszystko wiadomo dzielimy tak do roboty na te 8 godzin, tak jak już mówiłem, praca fizyczna, nie biurowa czy tego, no to wiadomo, człowiek trochę się pomęczy, później wraca, wiadomo, uzupełniamy się wzajemnie, jedna osoba, wiadomo, no, trzeba mieć oko nad Bartusiem, tak, jeżeli nie śpi, jak śpi, no to też trzeba mieć oko na niego, ale inne rzeczy robić, to tam na przykład ja wyskoczę gdzieś do sklepu, pojadę jakieś większe zakupy, to na przykład trzeba posprzątać, coś tam zawsze się znajdzie. No i tak cały dzień mija. To jest naprawdę, tak jak już wspominałem, złożony proces <laughs> dnia, taka rutynka, nie? Teraz jako niemowlę, tak, noworodek tam miesiąc, tak to jest, a później już po miesiącu. No i faktycznie, to był taki styczeń. Po styczniu zaginąłem w akcji, można powiedzieć. Kiedy wstawiłem? 3 miesiące temu, no 3 miesiące, no 3 miesiące temu. Ostatni film, to bodajże 3 czy 4 luty to był. Zagrajmy w Stalker, Czyste Niebo. Oczywiście były też święta Zmartwychwstania Pańskiego, no to życzenia. No ale 3 miesiące żadnego odcinka Zagrajmy Wy. Wracam. No i jako że nie potrafiłem w dzień odnaleźć, a po całym dniu człowiek jest zmęczony, to przez te 3 miesiące to nawet jeżeli w nocy, tak jak teraz nagrywam, tak, ale wcześniej jakoś tak zasiadałem do kompa, to wypompowany się czułem. Naprawdę się czułem wypompowany i to teraz też mogą być oznaki zmęczenia jakieś, ale chętnie nagrywam. Mam nadzieję, że trochę się tak jakby uodpornię na to jakoś tak uodpornię, to może źle to nie, że brzmi, tylko złe określenie. Przyzwyczaję organizm do tego, żeby jeszcze tak trochę posiedzieć. No wiadomo, że wcześniej też siedziałem, ale co innego nagrywać jakiś materiał czy odcinek, a co innego usiąść sobie przed kompem, poglądać głupie filmiki, czy jakiś film, czy na YouTubie, tak, czy pograć w gry na Steamie. To zresztą kto mnie ma na Steamie, ten widział, że przez dłuższy czas ogrywałem Seven Days to Die. Bardzo mi się spodobała ta gra. Zresztą powiem wam, że Seven Days to Die i Dying Light, tak, Dying Light. <laughs> To tylko odpaliłem, żeby sprawdzić, czy działa, a zakupiłem te dwie gry. Jeszcze to w styczniu było, kiedy były promocje związane z chińskim Nowym Rokiem. To rok szczura był, tak? To wtedy były promocje, to te dwie gry zakupiłem. W Seven Days to Die grywałem, klimat mi się podobał. Nigdy w Minecrafta nie gram, ale tutaj ten crafting i plus zombiaki to mój klimat. <laughs> No, zombiaki mój klimat. Bardziej, lubię to. No i kto ma mnie na Steamie, ten widział, że to ogrywam. Obecnie tam jakoś miesiąc temu, miesiąc czy trochę ponad miesiąc temu też zakupiłem Metro Last Light Redux. W ankiecie wspominałem, że gdybym miał kupić Metro Last Light Redux, to zrobiłbym to tylko dla DLC. No bo mam Metro Last Light. Po co mi? To samo, tylko że Redux. No i faktycznie była jakaś promocja, też zakupiłem, też ogrywałem, kto mnie ma, ten widział. I wiadomo, w nocy się zasiadało, sobie grało, odpoczywało, to znaczy takim... No, odpoczywało, jak się śpi, to się odpoczywa bardziej, nie? Ale ja po prostu chciałem porobić to, co lubię, tak, pograć, zrelaksować się w ten sposób, trochę rozrywki. No, ale jednak nie potrafiłem jakoś się zorganizować, jakoś przełamać, żeby coś nagrywać. Właściwie to wychodziłem z założenia, że będę przeszkadzał, jak będę nagrywał. A i tutaj zobaczcie, kto pamięta, jak powróciłem po 4 latach przerwy, to pamiętacie, a jak nie, to zapraszam do tamtego filmiku, że wspominałem, że wróciłem dzięki żonie, dzięki Marcie, która mnie nakłoniła, no bo tam wspominałem, że kiedyś nagrywałem, także chętnie bym powrócił, no i nakłoniła mnie. I wiecie, że to się powtórzyło, te 3 miesiące mnie nie było, czy coś, ale też wspominałem, że fajnie by było jakoś znaleźć ten czas, żeby ponagrywać, ale jakoś w dzień, no to wiadomo, że są te wszystkie rzeczy. Może i bym mógł znaleźć tą chwilę, ale powiem wam szczerze, że no ja zamiast nagrywać i hobby, no to najważniejsze jest dla mnie rodzina. I zamiast nagrywać, to wolałem, no wiadomo, zająć się tak tymi ważnymi sprawami, tak? Jak mówię, nawet jak Bartuś sobie śpi, no to coś innego jest do roboty, zawsze jest coś do roboty. A w nocy już jak idzie się na spoczynek, a ja nie idę jeszcze na spoczynek sobie pospać, no to idę na przykład do komputera jeszcze chwilkę, chcę posiedzieć, no to wiadomo, nie chciałem im przeszkadzać, też nie potrafiłem jakoś się przełamać czy coś. Teraz nagrywam, no ale przecież jest noc, 22:27, jest czas, cały czas jest czas, nie przerywam, jestem z siebie dumny. Po ponad 3 miesiącach to też to nie jest takie proste, łatwe. A kto dalej mnie słucha, to się cieszę, bardzo się cieszę. Dzięki, że mnie słuchasz. Doceniam naprawdę. No bo ktoś mógł już wyłączyć, a on gada, ględzi cały czas. W końcu to nie jest odcinek Zagrajmy Wy. To nawet nie jest jakiś dla mnie, nie jest dla mnie rozrywką, nie? Ktoś może podejść do tego w ten sposób. No ale widzicie. I tutaj ponownie Marta powiedziała, no ale ty mówisz, ale kiedyś trzeba zacząć. No to jeżeli dasz radę w nocy, no to spróbuj, jeżeli będziesz nam przeszkadzał, w sensie takim, no wiadomo, komputer jest w innym pokoju, tam jeszcze Bartuś w łóżeczku z nami, tam w sypialni, tak, to jeżeli będziesz nam przeszkadzał, no to wiadomo, no to wtedy powiem tobie i tego, ale tak naprawdę drzwi są zamknięte tego i nagrywałem Władcę Pierścieni, Bitwę o Śródziemie, tak, no i wiadomo, później konsultacja, czy mnie słychać tego, słychać tak jakby przytłumiono, ale nie przeszkadza to ani Bartusiowi, ani Marcie, tak, w tym, żeby zasnąć, spać, znaczy Bartuś, nagrywam i zasiadam do komputera, kiedy Bartek już śpi. To od razu podkreślę. No i wcześniej potrafiłem. Też chciałem się zrelaksować, wypompowany, wszystko się złożyło, a teraz staram się wrócić do tego hobby. No, lubię to, co robiłem. Lubię gry komputerowe, lubię ponagrywać. Pogadanka z Atharendilem, Atharendilowa pogadanka, jak zwać ten materiał, chciałem powiedzieć odcinek, tak może się kiedyś powtórzyć, może będą Atharendilowe pogadanki z widzami, co wy o tym myślicie, może zarzucicie jakieś pomysły, skoro już tu jesteśmy. O i właśnie, wszystkich zagrajmy w multi, pozdrawiam z grupy na Steamie, kto jeszcze nie jest tego, rzecz jasna, zachęcam do dołączenia, może wspólnie kiedyś pogramy. No i o to chodzi, właśnie tutaj podkreślam, że zagrajmy w multi na grupie też zamierzam nie tylko kontynuować zagrajmy w, ale zagrajmy w multi, tak jak wcześniej, wspólne jakieś gry ogrywać sobie też, pewnie to niestety będą godziny nocne.
No ale wiecie, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma i tylko się przyzwyczaić do tego i nie będzie tak źle. No już trochę tak gadam i gadam, ale chyba wszystko jest wyjaśnione. Wiecie, mnóstwo jest pomysłów, ale jeżeli chodzi o realizację, mam mnóstwo, bardzo mnóstwo pomysłów, często takie przelatujące, czasami nawet jak w pracy jestem, to rozmyślam, to a tak, praca pracą, ale też w głowie różne rozmyślania tam siedzą. <laughs> O powrocie też myślałem swoją drogą. Ale wiecie, są różne takie pomysły, przebłyski, może coś to zrobić, może tego. Wiecie, jeżeli chodzi o zagrajmy w i zagrajmy w multi, to jest, widzicie, szansa, żeby do tego wrócić i nagrywać. Ale jeżeli chodzi o, nawet kiedyś przemyślałem o tym, może spróbować streama jakiegoś zrobić czy coś, to teraz no, na chwilę obecną nie widzę takiej możliwości. Chociaż może kiedyś jakąś nockę się uda mi raz zerwać i jakiegoś streama jednego zrobić, bo mam jedną grę, którą chciałbym zrobić, jakiegoś streama, ale to mówię, taki luźny pomysł, może się uda, może nie. Teraz też tak staram się mówić cicho, ewentualnie gdzieś tam w tym zwiększę poziom głośności, tak żebyście lepiej mnie słyszeli. Może w tle jakaś muzyczka będzie, a jak już od początku filmiku oglądacie i jest jakaś muzyczka, no to wiadomo. Mam nadzieję, że się podoba. No i to tak to wygląda właśnie. Ponad 3 miesiące nie było mnie. Ale mam nadzieję, że ponownie mnie przyjmujecie ciepło. Zresztą, jak ktoś pisał komentarz, czy jest, wiadomo, szansa na kontynuację, no to odpowiadałem, że tak, no bo w planach miałem chociaż skończyć te dwie serie, zagrajmy w Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie oraz zagrajmy w Stalker Czyste Niebo. No dwie te serie chciałem skończyć i chcę skończyć i mam nadzieję, że skończę. A co będzie dalej? Zobaczymy. W każdym razie witam Was wszystkich bardzo serdecznie ponownie. No i mam nadzieję, że ponownie będzie to zarówno dla mnie, jak i dla Was rozrywka. Ja będę grał, nagrywał, komentował, wy sobie rozsiądźcie się, nie wiem, z czymś dobrym do picia, nie wiem, z kanapkami, czy z chipsami, czy i bez tego. Jeżeli sprawia wam przyjemność oglądanie tych filmików, które nagrywam, no to bardzo się z tego powodu cieszę i dziękuję wam wszystkim, że jesteście ze mną. No bo wiadomo, zacząłem od którego roku to było? Tak nie przeskakuję, to teraz może przeskoczę. Data dołączenia 6 stycznia 2011 roku. Dołączyłem, ale od kiedy w pierwszy filmik to już wam nie powiem.
No i tak to właśnie jest. Będę powoli kończył. Atharendilowa pogadanka pierwsza. Czy jedyna? Tego nie wiem. Ale wydaje mi się, że już temat wyczerpany, jeżeli chodzi o wyjaśnienie nieobecności przez 3,5 miesiąca. Chociaż wszyscy pewnie wiedzieliście, każdy, kto mnie subskrybuje, wiadomo, widzi najpiękniejszą informację. Bo to jest najpiękniejsza informacja, piękniejszej nowiny nie będzie na tym kanale. Może być porównywalna piękna, jeżeli drugie nam się dziecko pojawi, tak też może dostaniecie taką informację. <laughs> Okej, dobra. Moi drodzy, jest nocka. Dobrej nocy życzę. I tak będę nagrywał właśnie nocami. Nie ma innej obecnie możliwości, nie widzę innej. No może w dzień też się by udało, nie zaprzeczam, ale w dzień zajmujemy się dzieckiem i innymi sprawami. A noc to taka chwila jeszcze nocy. Wyrywam, wiadomo, żeby coś tam związanego z komputerem, grami komputerowymi pokombinować. Dobra. Szepczę coraz bardziej, no bo czym później, tym bardziej szepczę. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.